A dziś w Dodechy będzie o problemach Tesli z awaryjnością, o ciekawych samochodach, które proponuje Volkswagen i o latającym aucie.
Partnerem odcinka jest platforma oferująca samochody wszystkich marek z finansowaniem, ubezpieczeniem i wsparciem serwisowym.
I od tego zaczniemy. Zapraszamy na ten odcinek.
Marcin Klimkowski.
Michał Gąsiorowski, bo to naprawdę się dzieje. Już Wam wszystko tłumaczymy. Jest chińska firma Erich, należąca do holdingu Xpeng Motors i oni wymyślili taki samochód elektryczny i latający, ale modułowy. Jak sobie pomyślicie o tym, jak sobie każdy wyobrazi, to pewnie pierwsze, co ma w głowie, to pana samochodzika. Ci, którzy jeszcze pamiętają, czyli to był taki samochód, samochód amfibia, który umiał pływać, to teraz wszyscy sobie myślą, że będzie taki samochód, który złoży koła, rozłoży skrzydła i jakieś będzie miał wirniki i będzie latać. Trochę tak, a trochę nie, bo to jest samochód modułowy. I tak jak kamper na przykład, albo jakiś tam, nie wiem, pick-up ma z tyłu w budzie taki moduł latający, taki mini drono helikopter i może dojechać do jakiegoś miejsca, w pięć minut ten helikopter się rozkłada i może gdzieś odlecieć i później wrócić. Chciałbyś?
Bardzo, zdecydowanie. Po pierwsze, tak, tak.
A, a po co by ci był?
Na przykład wyobrażam sobie taką wyspę grecką Zakynthos i tam są takie miejsca, gdzie musisz zaparkować, ale chcesz mieć piękny wy- widok, na przykład na taką zatokę wraku. Wszyscy tam chodzą, jest straszny tłok.
A zostały już nie można chyba tam jeździć.
No ale z helikopterem.
Albo nie można wpływać na plażę. W każdym razie coś tam zmienili.
I dotk- dokładnie to, co powiedziałeś. I teraz wyobraź sobie, że masz taki helikopter i na chwilę ty jeden widzisz to wszystko.
A dookoła siebie masz siedemdziesiąt pięć innych helikopterów, ludzi, którzy też chcą tylko dla siebie zobaczyć właśnie to i są korki powietrzne.
I kor- I korki, i w ogóle trudności z dojazdem. Ja mam wrażenie, że pierwszy raz o latającym samochodzie słyszałem, nie wiem, dwie dekady temu, może nawet dawniej. I ten pomysł, żeby samochód zamieniał się w całości w samolot, jest cały czas ogłaszany, co jakiś czas toczą się prace, ktoś coś nowego wymyśli, już prawie opatentował, już prawie jest w produkcji i później nic się nie, dzie- nie dzieje, czyli nikt tego nie kupuje. A tutaj mamy do czynienia z czymś, co jest super em, realne. W Ameryce Północnej są wielkie, naprawdę wielkie kampery, które są jak hotele i z tyłu podczepiają na przykład Jeepy Grand Cherokee, żeby można było ten dom zaparkować, a Jeepem sobie jeździć. Em, Kawasaki wyprodukowało model Corleo, czyli takiego robota, oczywiście to jest prototyp, ale tym em, robotem, m, który przypomina konia, można na przykład chodzić sobie po górach. I wyobrażam sobie, że takie coś można zapakować na samochód, na pakę.
Ciekawe, czy, czy rozważali, żeby się nazywał Corleone.
Co jak masz helikopter? Nie, może tak.
No nie, może zmienili w, <laughs> w ostatniej chwili.
Tym dużo jest gór i to f- wygląda fajnie, wygląda to
Posłuchaj, wszyscy posłuchajcie, bo to jest bardzo realne, dlatego że początkowo Land Aircraft Carrier, bo tak się nazywa, yy, miał być maszyną niszową, Skierowaną do zamożnych użytkowników służb ratowniczych czy firm logistycznych. Okej, ale uwaga, Emiraty Arabskie zamówiły już sześćset sztuk, czyli to się dzieje. Czyli on już jest w produkcji, dlatego taki jest wyjątkowy i dlatego nawet tytuł jest tego artykułu. Pierwszy latający samochód trafi do produkcji. I uwaga, uwaga, w dodatku ma zasięg tysiąca kilometrów. Ten moduł jeżdżący, nie ten latający, a ten latający może być też autonomiczny. Kurczę, to w ogóle mega.
Czyli sam lata. Brzmi dobrze. Brzmi dobrze. To trochę daleko od y, takiej motoryzacji czterokołowej, spalinowej, tradycyjnej, że tam są systemy i ten silnik spalinowy i moment obrotowy, ale taka jest przyszłość.
Uważajcie dalej. Producent zakończył budowę fabryki i jest gotowy do masowej produkcji, która może wynosić dziesięć tysięcy modułów rocznie.
A jedno zastrzeżenie, no bo ja nie jestem specem od dronów, ale
Szukam systemu, ale nie ma.
że są miejsca, które na świecie, które, gdzie jest zakaz latania dronów. To jest bardzo, bardzo szczegółowo opisane i nie jest tak, że jest pełna dowolność w poruszaniu się um, takimi nawet fotograficznymi, no, służącymi do rozrywki dronami. E, no teraz sobie wyobrażam, rzeczywiście wracam do tego, od czego zacząłeś, czyli rzeczywiście, jeżeli to ma być masowa produkcja, no to może na tym Zakynthos, przy tej Zatoce Dra- e, Wraku, rzeczywiście zrobi się gęsto od fotografów z, z własnych mini, mikro helikopterków.
Ja bym chciał, żeby dojeżdżać sobie gdzieś do Trójmiasta, zostawiać samochód, wsiadać w moduł latający i lecieć na Hel i omijać te wszystkie korty. E, ko, korty. A będzie w tym roku na Helu kort do padla. Wszystkich zainteresowanych informuję, bo się właśnie dowiedziałem. Albo na przykład omijać korki przed Zakopanem. Albo tam w tych okolicach, albo no w ogóle możliwości jest tyle. Albo zobacz, <clears throat> dojeżdżasz sobie do jakiejś miejscowości na narty, zostawiasz samochód na dole, wsiadasz w moduł latający, lecisz sobie na górę i na narciaki. I cześć. Kurczę, mnóstwo możliwości.
Super.
E, e, jeśli Xpeng jest zainteresowany współpracą, Dodechy poleca się i chętnie przetestuje tego właśnie aircrafta.
Ja mogę na koniec tylko...
Hmm?
Na koniec tylko powiem, że jest taki film y, animowany Wall-E i tam właśnie jest pokazane, co dzieje się, jak człowiek na tę górę, na te narty nie wspina, tylko dolatuje. Można na zdrowiu stracić. No ale dobra, zobaczymy.
No, zobacz, powiedz, bo teraz ja nie wiem, o czym mówisz. Co i co.
Wiesz, nie ruszasz się, ty jesz, twoje żyły się zatykają.
No ale lecisz po to, żeby zjeżdżać, a no to wiesz, to jednak jest inaczej.
Cofuję się.
A poza tym, jak nie stoisz w korkach, to masz więcej czasu, żeby coś robić, więc wszystko się zgadza. Hej, mega pomysł, czekam na to rozwiązanie u nas. Nowy pomysł ma też Unia Europejska na tanie auta. Rozważa stworzenie nowej klasy małych, tanich elektryków o cenie piętnaście dwadzieścia tysięcy euro, czyli to będzie tam sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt tysięcy złotych. Ma to konkurować z tanimi modelami z Chin. I teraz co zrobić, żeby mając te technologie, które mamy do dyspozycji, stworzyć tanie samochody? Można zrobić mniejszą baterię, tak?
Im mniejsza bateria, tym mniejszy koszt. Można, no tak wiecie, jak się wyrzuca kilogramy gdzieś w samochodach sportowych, czy to w wyścigówkach, czy rajdówkach, można się pozbyć wszystkiego tego, co jest niepotrzebne. Tylko że z drugiej strony Unia y, przecież ma przepisy dotyczące wielu różnych systemek, systemów, na przykład y, tam, nie wiem, y, ostrzegania przed przekraczaniem prędkości albo ciśnienia w oponach. I no, tych systemów jest dużo po to, żeby było bezpieczniej, ich się nie da wyrzucić. One też kosztują, chyba że zrezygnuję z tych systemów na przykład. Może być i tak. E, co się da zrobić? E, szyby nieelektrycznie otwierane, uste-, lusterka nieelektrycznie ustawiane. E, co, co, radia może nie być, klimy może nie być. No ale bez klimy to teraz ludzie już chyba sobie nie wyobrażają. Ale no,
Zwłaszcza w Hiszpanii, powiedz im to.
czego jeszcze może nie być? Klimciu.
E, nawiewu z tyłu, bo widziałem ostatnio e, test Opla Frontery, który ma być super tanim samochodem i będzie super tanim samochodem i naprawdę jest pozbawiony całkiem e, dużej liczby takich rzeczy, do których przywykliśmy. Dla mnie to jest krzyk rozpaczy. Taki krzyk rozpaczy pod tytułem boimy się was, Chińczycy, macie tanie samochody, my nie potrafimy robić tak tanich samochodów, nie jesteśmy konkurencyjni, więc wymyślmy coś urzędowo. Jeżeli urzędowo coś wymyślamy, no to już się wypowiedzieli zresztą producenci, którzy powiedzieli, hej, nie jesteśmy w stanie na poziomie dzisiejszej technologii normy emisji spalin, normy emisji spalin, e, e, produkować tego typu samochody.
Ale no, no. Dlaczego?
To będzie elektryk, no.
Ale są przecież europejskie, koreańskie, super tanie, małe samochody elektryczne. Jeździłeś ostatnio Hyundai Insterem?
Tak.
Mały, tani, super. Jest Renault e, pięć, tutaj nasz operator, realizator Piotruś ma zachwycony. E, co tam jeszcze mamy? Dacia Spring. Da się zrobić mały, tani, elektryczny samochód. Dlaczego mówisz, że nie konkurujemy? Konkurujemy właśnie.
No, wydaje mi się, że oni są w stanie zrobić to połowę mniej z tym wyposażeniem, no bo teraz jak sobie przyglądam się elektrykom, czy też hybrydom, czy też hybrydom ładowanym z gniazdka, czy też elektrykom, to wyposażenie chińskich samochodów jest pełne. Być może dlatego też zdobywają takie nagrody w Euro N C A P, o czym zresztą mówiliśmy do Dechy.
W sprawie tego Instera chciałem powiedzieć słówko.
Fenomenalne samochody.
No właśnie, słuchajcie. Patrzę się na ten samochód, no powiedzmy, że design jednym się spodoba, drugim się nie spodoba. Jak się patrzy na niego z tyłu, to jest taki, jakby ktoś go sprasował, bo jest taki wąziutki. W środu, w środku mnóstwo plastiku, ale to zupełnie mi nie przeszkadzało. Tak mi się fajnie nim jeździło po mieście. Wszędzie się wciskał, lekki, no więc nie potrzebuje super dużej y, mocy. Zasięg wystarczający. Mega mi się nim jeździło. Nigdy w życiu się nie spodziewałem, że spędzę taki super tydzień z Hyundai'em Insterem. Mało tego. Klimek może powiedzieć to samo.
E, tak, ale zostawię takie niedopowiedzenie, bo mm, szykujemy z Michałem takie małe podsumowanie roku, bardzo osobiste, to znaczy te auta, które na nas zrobiły wrażenie. I przyznam szczerze, że e, tak, oczekujcie tam informacji o Insterze, bo mm, to było jedno z tych aut, które na mnie zrobiły największe wrażenie właśnie przez swoją kompaktowość, właśnie przez ustawienie wszystkiego w tych miejscach, co powinno być, no i tego pewnego rodzaju, co ja lubię w motoryzacji, pocieszność. Ten samochód, zwłaszcza w środku, wygląda tak bardzo pozytywnie. O, to takie pozytywne auto.
Od stu czterech, stu czterech tysięcy zaczynają się ceny i, e, no wiecie, to jest tak, że jak się doliczy do tego wpłatę mój elektryk i, i to dotyczy oczywiście różnych tego typu samochodów.
Da się. Hmm?
Jak się później policzy ratę netto, no to można mieć za tam kilkaset złotych nowy samochód, którym się, e, za kilkaset złotych miesięcznie, oczywiście nie w ogóle za kilkaset złotych. Nowy samochód, którym naprawdę bardzo fajnie się jeździ.
Zupełnie tylko taką informację, e, właściwie dotyczącą tych planów Unii Europejskiej, żeby to, nie wiem, jakimś dekretem wprowadzić. Nie za bardzo wie, wie, wiem, jakby się to miało odbyć technicznie, e, wprowadzenie w życie takiego pomysłu. No to też Chińczycy tupnęli nogą i powiedzieli, że już dosyć tego e, wszystkiego i chcą po prostu negocjować z Europą ten em, układ o samochodach, czy jakąś nową formę e, wzajemnego szacunku czy handlu, bo na razie tego szacunku Chińczycy mm, nie czują, a mimo braku szacunku i tak zdobywają kolejne procenty w torcie rynkowym.
No okej, tylko problem polega na tym, że jak się rozejrzycie, to nie ma jakoś bardzo wielu chińskich aut elektrycznych. One zdobywają rynek, albo o, i o tego dotyczą właśnie negocjacje.
Oni się mali z elektryków.
Czyli zobaczycie dużo hybryd, zobaczycie dużo spalinowych, mało dosyć elektrycznych. E, Unia wprowadziła te cła antydumpingowe nawet do czterdziestu pięciu procent, między innymi na samochody elektryczne. E, mimo tych, y, ceł chińskie marki podwoiły swój udział w rynku europejskim. Szacuje się, że udział na poziomie, mm, szacuje się udział na poziomie kilkunastu procent, na przykład około siedem, siedmiu przecinek czterech procent wszystkich rejestracji nowych aut w Europie w dwa tysiące dwudziestym piątym w jednym z raportów jest już chińskich samochodów. To jest dużo i oni cały czas rosną, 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 bo mają super ceny. I teraz zwróćcie tylko uwagę na jedną rzecz i tego nie wiemy. I moje spostrzeżenie jest takie, że jeżeli weźmiemy chińskie samochody i powiedzmy europejskie i je zderzymy na tym samym poziomie, w sensie, e, tę samą klasę samochodów, to jeżeli chodzi o niezawodność, to trudno powiedzieć, ale awaryjność i jakość materiałów, to kurczę, te chińskie są troszeczkę niżej. Teraz jeśli komuś cena to rekompensuje, to jest okej, ale jeżeli dochodzimy do takich tanich chińskich samochodów versus tanie europejskie, no to ta jakość czasami moim zdaniem już jest trudno akceptowalna. Takie mam wrażenie, nie wiem, czy się z tym zgadzasz.
Tak, ale układ, ten układ ma być do, ma dotyczyć właśnie jednak samochodów elektrycznych. Chińczycy godzą się na jakąś cenę minimalną, czyli nie będą walczyć tak do upadłego, no też dotując swój przemysł motoryzacyjny, bo to są naprawdę czasami dumpingowe rzeczy, czyli poniżej kosztów. Nie zarabiają, ale zalewają e, Europę. Zresztą ta wojna w naszym tutaj e, programie też istnieje i bardzo często o niej mówimy i wierzcie, chociażbyśmy woleli nie, to będziemy mówić jeszcze nie raz.
Dobra, słuchajcie, to zaraz będzie o dwóch ciekawych Volkswagenach, a później jeszcze o awaryjnych Teslach. Zanim do tych Volkswagenów przejdziemy, to przypominamy, że VEHIS jest partnerem Dodechy, z czego bardzo się cieszymy. Jeżeli szukacie nowego albo używanego samochodu, zajrzyjcie sobie na stronę vehis kropka p l, bo tam cały proces oczywiście znalezienia, finansowania, wyboru samochodu można zrobić albo w stu procentach online, albo z pomocą e, doradcy. I teraz jest kilka promocji. E, Ubezpieczenie na dwa lata za zero złotych do B Y D Seal U, to po pierwsze. Opony zimowe do wielu wybranych modeli za złotówkę i jeszcze na wybrane modele tysiąc złotych cashbacku. Link w opisie tego odcinka. Korzystajcie do woli, wchodźcie na vehis kropka p l. Dobra, to o dwóch Volkswagenach teraz. Ja może zacznę od I D Polo, a ty potem o G T I, bo będzie G T I Golf i to w specjalnej edycji. I D Polo to ma być taki super mały, no właśnie, to, to, to o czym mówiliśmy, super mały, super, super tani elektryk dla ludu, cena poniżej dwudziestu pięciu tysięcy euro, zasięg nawet do czterystu pięćdziesięciu kilometrów według W L T P. No to ciekawe, bo to w sumie spory zasięg.
I to jest właśnie to, co troszeczkę mnie dziwi, tak na dzień dobry zupełnie, czyli no zaraz, jeżeli ma być super tani, poniżej stu tysięcy i to tak znacznie poniżej stu tysięcy, to naprawdę potrzebny jest
No nie, poniżej sześćdziesięciu, bo poniżej dwudziestu pięciu tysięcy euro.
Okej, to czy, czy potrzebny jest aż taki zasięg? Wydaje mi się, że w, w przypadku miejskiego auta nie. E, bardzo silna konkurencja ze strony Renault ma e, samochody, które mają zasięg około trzystu, trzystu z kawałkiem kilometrów i jakoś to wszystko działa, więc ja nie za bardzo rozumiem um, to dążenie takie uparte do zwiększenia zasięgu. E, Kia na przykład w tym gustuje, żeby ten zasięg miał ponad sześćset kilometrów, tak jak w, w przypadku E V cztery i E V trzy. E V cztery i E V trzy, nie wiem.
I jeszcze E V i E V.
cztery i E V sześć, tak, E V cztery i E V trzy. I Mnie to jest niepotrzebne, to znaczy ja jeżdżąc po Polsce uznałem, że już my jesteśmy na tym etapie, że takich zasięgów nie potrzebujemy, a już nie mówiąc o Holendrach, Francuzach czy Niemcach, którzy mają szybkie ładowarki co, nie wiem, co ileś tam kilometrów.
Ja się z tym nie zgadzam.
No dobrze, ale wracamy.
Nie, nie.
Dlaczego? No proszę,
Chwileczkę, bo jedni potrzebują większego, drudzy potrzebują mniejszego. I teraz, no tak, no i po to są do wyboru mniejsze i większe baterie, tak? I jak chcesz tańszy samochód do jazdy po mieście, sobie wybierasz mniejszą baterię i tańszy samochód. Jak potrzebujesz zasięgu, to sobie możesz wziąć większą baterię i większy zasięg. I to jest wtedy wszystko okej. Więc no to, to, to po co tak, że albo
Fenomenalnie powiedziałeś. Czyli prawdopodobnie, i mogę się założyć, że w komunikacie, w takim medialnym przekazie, i my na to się też łapiemy, Volkswagen miesza dwie rzeczy i większość firm tak robi. To nie jest zarzut wobec Volkswagena, czyli tak, podają zasięg najwyższej, najdroższej, najlepszej wersji i cenę absolutnego golasa. Trochę to jest dziwne, bo ten czterysta pięćdziesiąt kilometrów, po prostu nie wierzę, że cenowo da się tą baterię tak skalibrować, żeby był zasięg czterysta pięćdziesiąt i cena poniżej dwudziestu pięciu tysięcy euro. I troszkę się... Jest taka możliwość, bo jeszcze nie, nie znamy super wszystkich szczegółów na temat tego auta. No ale rzeczywiście masz rację, może być zasięg znacznie niższy, taniej.
jedziemy z Golfem G T I Edition pięćdziesiąt, bo tak został nazwany. Powiem tylko, że cena w Polsce zacznie się od stu dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy, yy, złotych. Zwykłe G T I od stu pięćdziesięciu sześciu, czyli cztery dychy trzeba dopłacić, Klinkcu. I za to, za co te cztery dychy trzeba dopłacić w tej super edy-, wersji Edition pięćdziesiąt Golfa G T I?
Nawet nie próbuj być wrogiem Golfa G T I, bo obaj żeśmy wielokrotnie przyznawali, że to jest naprawdę super samochód, właściwie w każdej generacji ma to coś w sobie. No, ja trochę legendy, trochę oczywiście teraz już trudno mówić o tej legendzie, no ale limitowany trzysta dwadzieścia pięć koni, no jakby e, najmocniejszy Golf G T I w historii.
Co tam jest w tej limitowanej wersji?
Dla mnie to wystarczy, jeżeli ktoś lubi hot hatche, a ja jestem wielkim fanem tego typu samochodów, chociaż e, dobra, jestem wielkim fanem, chociaż przy, przyznaję, że w momencie wejścia na rynek samochodów elektrycznych, czyli na przykład, nie wiem, zwykłego Volvo, które ma powyżej czterystu koni elektrycznego, no to urok hot hatchy trochę zmarniał, no bo w tych samochodach zawsze chodziło o to, żeby szybko ze świateł ruszyć, żeby było głośno i szybko. A teraz to trochę tak nie działa i ze względu na naprawdę poważne konsekwencje związane z prędkością w mieście i ze względu na to, że to trochę się nie opłaca i ze względu na to, że elektryk i tak będzie szybszy.
W Golfie G T I pięćdziesiąt Edition dostajecie sześćdziesiąt koni więcej, czyli trzysta dwadzieścia pięć, yy, przyspieszenie do setki w pięć i trzy dziesiąte sekundy, prędkość maksymalna dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jest do tego jeszcze opcjonalny pakiet Performance Edition pięćdziesiąt, który kosztuje dodatkowe siedemnaście tysięcy złotych i daje semi-slicki opony, układ wydechowy e-Performance, zawieszenie obniżone o kolejnych pięć milimetrów i redukcję masy o dwadzieścia siedem kilogramów, czyli ja, jakby to wszystko policzyć, to za sześćdziesiąt prawie tysięcy złotych dostajecie ten cały pak-, pakiet, czyli sześćdziesiąt koni, obniżone zawieszenie i to wszystko, co powiedziałem. Czy chciałbym w Golfie G T I za sześćdziesiąt tysięcy złotych to wszystko? Nie, chyba bym wybrał zwykłego <laughs> Golfa G T I, nakleił sobie
I elektrycznego Polo.
pięćdziesiąt. No come on, no jakby sześćdziesiąt tysięcy złotych za, G, za pięćdziesiąt Edition bym w Porsche dziewięćset jedenaście mógł dopłacić <laughs> do tam, nie wiem, jakiejś edition.
Z tego, co pamiętam, ostatnie cenniki, to tam pomalowanie znaczka na czarno, to mniej więcej w tej cenie. Nie, no żartuję trochę.
Dałbyś sześć dych za, za ten cały pakiet? sześćdziesiąt koni, zawieszenie, ee, co tam jeszcze, wydech.
Wrócę do tego, od czego zaczynałem.
No, dawaj, dałbyś czy nie dałbyś?
Wrócę do tego, od czego zaczynałem. Jakbym miał, to bym dał. Ja lubię, ja lubię po pierwsze edycje limitowane, po drugie e, lubię e, hot hatche, a Golf G T I jest takim, tak, to jest hot hatch, który mnie kręci od właściwie zawsze.
No dobra, czyli tam wyjdzie dwieście piętnaście tysięcy z tymi wszystkimi dodatkami, pi razy oko, czy tam dwieście dziesięć tysięcy, nie chcę tutaj przesadzić, żeby Volkswagen nam sprawy nie wytoczył.
Polo mamy.
Dobra, policzę. sto dziewięćdziesiąt sześć plus siedemnaście, <laughs> dwieście sześć, dwieście trzynaście, prawie dwieście czternaście. dwieście czternaście tysięcy by za to wszystko wyszło. Kurczę, lubię Golfa, ale chyba nie aż tak. To teraz będzie o awaryjnych Teslach, bo T I F e, zrobił raport. Analiza obejmuje osiemnaście modeli elektryków bazujących na danych e, z prawie dziesięciu milionów e, raportów od dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Średni odsetek poważnych usterek w elektrykach sześć i pół procent, modele dwu-trzyletnie, Tesla Model Y ponad siedemnaście procent niezaliczonych przeglądów przy pierwszej próbie. To jest bardzo wysoki wynik, panie Marcinie.
Tak, to prawda, ale Tesla zdążyła nas już przyzwyczaić do tego, że ma e, samochody inne niż wszystkie. E, I w raportach e, między innymi T I F wypada blado od, od bardzo dawna i jakoś się tym nie przejmuję.
Obniżyli jakość, bo pamiętasz, była ta cała przecież akcja Elona Muska, który też ma budować nową fabrykę blisko polskiej granicy Radykalnego obniżenia cen e, Tesli i wiele osób twierdzi, że to się odbiło na jakości, między innymi e, zawieszenia i że to zawieszenie wpływa na dużą usterkowość. Chyba chodziło najbardziej o Model trzy, z tego co pamiętam. W Niemczech jest, wiecie ile?
Ostatnie miejsce zajmuje Model trzy w tej rankingu.
No właśnie. A, ale i tak lepiej od modelu Y.
Tak, który jest no jednak droższy, większy i tak dalej. Ale jedno zdanie, no muszę wrócić do tych pomysłów Unii Europejskiej na to, żeby samochody były naprawdę bardzo, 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 bardzo tanie. Hej, Tesla, duża firma najbogatszego człowieka na świecie, obniża ceny, spoko, ale później w, rap- w raportach, w rankingach niezawodności takie wyniki ma, czyli najgorsze dwa ostatnie miejsca.
Na osiemnaście samochodów.
I tak, tak, oczywiście, ale to też może się odbić, może się odbić a, na właśnie jakości tego samochodu. Czyli mm, z, zrobienie takiego e, taniego auta, no nie da się, to znaczy no wszyscy, nie wiem, nosicie ciuchy, buty, jeździcie samochodami, e, wiecie, że po prostu za pewne rzeczy trzeba zapłacić i pewnych rzeczy potanić e, się nie da. I tu jest czarno na białym, że właśnie nie da się tego zrobić.
Pytanie do Was. Jak sądzicie? To są dane na koniec listopada dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli świeżutkie. Ile w Polsce jest na rynku samochodów elektrycznych? Uwaga, prawie sto osiem tysięcy. Kurczę, się szybko zwiększa ta liczba elektryków, między innymi przez dopłaty, bo dopóki te dopłaty są, to myślę, że będą gdzieś tam bardziej atrakcyjne po prostu samochody elektryczne. Jak dopłat zabraknie, no to będzie tak jak w Niemczech i yy, się skończy zainteresowanie w takiej skali elektrykami. Jedna ważna rzecz w sprawie elektryków. Pamiętacie, jak mówiliśmy, że Gary McGovern, czyli ten główny designer Jaguara, Jaguara wyleciał z hukiem za ten projekt? Się okazuje, że nie. <laughs> Że jednak go zatrzymali w robocie i że brną w tę rewolucję, którą sobie wymyślili. Może słuchali Dodechy i stwierdzili, że jak ten Audi Concept C się tak podoba, ten Jaguar jest taki podobny, to może jednak zostawmy tego McGoverna.
Dobra, no bądźmy influencerami, mam nadzieję, że to się też stało. E, I jeżeli już jesteśmy przy Jaguarze, to taka informacja trafiła w moje oczy, która pokazała też, jak bardzo jest e, ogromne rozwarstwienie na świecie, a w Stanach Zjednoczonych mm, szczególnie. Otóż e, według raportu w, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, czyli przez najbliższą dekadę, rynek aut luksusowych, ale ultraluksusowych w Stanach Zjednoczonych się podwoi.
Kupują i tak najwięcej na świecie, jeżeli chodzi o auta ultraluksusowe. Będzie tego dwa razy więcej, czyli rośnie milionerów, wydają na samochody i będą wydawać na samochody i, tak jak pokazuje raport, będą wydawać dwa razy te, więcej niż teraz. Zatem takie firmy jak, nie wiem, Zonda, Koenigsegg, Ferrari, Lambo, no i dalej wymieniałem, Rolls, mogą spać spokojnie. Zresztą wydaje mi się, że śpią spokojnie.
A pamiętacie, jak opowiadaliśmy o tym, że Lewis Hamilton ma zrobić w Ferrari taką współczesną edycję Ferrari czterdzieści i ma się nazywać Ferrari F czterdzieści cztery od numeru Lewisa Hamiltona i ma mieć silnik V dwanaście, manualną skrzynię biegów, no to nie zrobią. <laughs> Ja,
Czyli aż na jeden odcinek dwa sprostowania? No pięknie.
Nie zrobią. Bo mieli i się wycofali i uznali, że nie. Może wiąże się to ze słabymi wynikami Ferrari w Formule jeden. Nie mam zielonego pojęcia. Ostatnio rozdawano nagrody. Prezydent F I A, wyobraź sobie, zaprosił na scenę mistrza świata, żeby mu wręczyć puchar. I jak Lando Norris wszedł na scenę, to mu zrobił takiego mopa na głowie, bo Lando dbał o swoją fryzurę i pomyślał, że to będzie bardzo śmieszne. Mohamed Ben Sulayem, któremu, uwaga, Koenigsegg, i to jest w sprawie tej informacji, o której mówiłeś, super luksusowych aut, Koenigsegg przygotuje specjalną Regerę, One of One Edition, tylko dla e, szefa F I A. Kurczę, rośnie w siłę Mohamed Ben Sulayem. Nie można za bardzo go krytykować, bo się dostanie po głowie, a oni na pewno wszystko sprawdzają.
Na dwoje babka wróżyła. Albo będzie tak jak z Jaguarem, że pod wpływem naszego programu jednak zmienią swoją strategię dotyczącą designu i być może tak stanie się też z F I A. Że nie będzie robił takich głupot i nie, kup-, nie będzie kupował rzeczy. Zobaczymy. Albo nas zamkną, albo zwyciężymy.
Zobaczymy. Słuchajcie, trzymajcie się, wesołych świąt, meldujemy się po świętach, zrobimy podsumowanie najciekawszych dla nas samochodów minionego roku, a na razie machamy Wam, życzymy spokojnych świąt, dajcie znać w komentarzach, jeśli Wam się coś podobało albo nie podobało, a jeśli klikniecie subskrypcję, to też będzie nam bardzo miło.
Partnerem odcinka jest platforma oferująca samochody wszystkich marek z finansowaniem, ubezpieczeniem i wsparciem serwisowym.